Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Przedstawimy dzisiaj Państwu Saaba 9-3 z silnikiem 2.0 turbo już po montażu instalacji gazowej. Jesteśmy teraz w fazie jazdy regulacyjnej, strojenia autka. W tym przypadku mamy Saaba o mocy 210 koni. Właściciel chciał zapas na około 300 koni, więc zamontowaliśmy tutaj jedną z najlepszych instalacji do takich silników właśnie turbodoładowanych z podniesioną mocą. Jest to instalacja KMN Evo z reduktorem Magic trójeczka. Reduktor na spokojnie wystarcza na moce rzędu 400 koni. Wtryskiwacze Yeti Plus, najwydajniejsze wtryskiwacze, jakie są teraz dostępne. Więc właściciel tego oto Sabika może sobie na spokojnie podnosić moc do tych 300 koni. W tym przypadku zamontowaliśmy zbiornik o pojemności 56 litrów w miejscu koła zapasowego, taką pojemność, jaką chciał klient. Tak samo i wlew paliwa zamontowaliśmy w zderzaku po prawej stronie, tuż pod wlewem paliwa, a przełącznik zamontowaliśmy tutaj w lewym miejscu pod kierownicą. Jest bez problemu dostępny, widoczny, nie razi za bardzo po oczach, więc jest w idealnym, że tak powiem, miejscu. Koszt zamontowania tej instalacji w tym przypadku to jest 3200 zł. Zwrot tej instalacji nastąpi już po przejechaniu 7300, coś w tych granicach kilometrów. I teraz zwróćmy uwagę na spalanie tego autka. Spalanie benzyny to jest w granicach 14 litrów na każde 100 km. Gazu będzie w granicach 16. Więc no to mamy sporą oszczędność. Koszt przejechania tych 100 km, koszt przejechania 1000 km na benzynie to jest około 704 zł z wyliczeń, a na gazie będzie to tylko 200, około 260 zł. I tak, postaramy się Państwu za chwilkę pokazać, jak autko przyspiesza po montażu instalacji gazowej. Nie odczujemy żadnych, ale to na najmniejszych spadków mocy, no tak powiem. No tutaj akurat jest te 210 koni mocy. W miarę sensownie już się odpycha. Tu za chwilę kolega Państwu zrobi zbliżenie na liczniki i pokażemy, jak to przyspiesza.
Jak widać na załączonym obrazku, auto po montażu gazu nie szarpie, przyspiesza równo, zwięźle, tak powinno być. I tyle. Zapraszamy Was do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych oraz do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania lajków, bo to jest najważniejsze, tak samo i subskrypcje, żeby było Was więcej i żeby jeździło nam się oszczędnie. Trzymajcie się, hej!